Wstaje dzień i widzisz mnie, nagle zepsuł ci się dźwięk. I słyszysz jeszcze mnie, boli serce twoje, nie. Wszystkie rzeczy poszły śmiech.
Nie bądź taka właśnie zła, cały świat obróć w ten żart. Niech zabawa wiecznie trwa, aż do łez. Oni żenią znowu się, a gdy przyjdzie jeden dzień, to na pewno kupię Fiata na pięć.
Uśmiech ładny, lecz nie twój. Każdy mówi, no i jak to było? Każdy mówi, no i knur. Niby ładna, nie mów cóż, gdy dziś minie pewny dzień. Każdy taki sam, co wie.
Nie bądź taka właśnie zła, cały świat obróć w ten żart. Niech zabawa wiecznie trwa, aż do łez. Oni żenią znowu się, a gdy przyjdzie jeden dzień, to na pewno kupię Fiata na pięć.
Tylko oczka swoje zrób, powiedz, jak to będzie już. Czy pokochasz znowu mnie, czy zostawisz dla niego? O.
Nie bądź taka właśnie zła, cały świat obróć w ten żart. Niech zabawa wiecznie trwa, aż do łez. Oni żenią znowu się, a gdy przyjdzie jeden dzień, to na pewno kupię Fiata na pięć.